Nie ma lipy. Trener obserwuje. Nie ma opierdalania się. Jest hardcore. Klateczka zrobiona. Trzy ćwiczenia. Pierwsze wyciskanie sztangi w leżeniu na ławce skośnej. Drugie ćwiczenie, tam zrobiłem trzy serie. Dwie serie wyciskania hantli w leżeniu na ławce poziomej. I na koniec dwie serie rozpiętek w leżeniu na ławce poziomej. Muszę powiedzieć, że gorąco mi się zrobiło. No może gorąco to przesadzam, ale naprawdę ciepełko jest. Muszę przynajmniej jedno okrycie zdjąć, bo naprawdę robi się gorąco. No ale jak może być inaczej, skoro patrzę, nie ma obijania się. O, nie mogę wyciągnąć rękawa teraz. No, hop. Dobra. Hop. O, jest sposób. Ok. A teraz kolejna na plecy. Jedziemy.